Nagranie i produkcja Studio Plac.
Polityka cię fascynuje? Lubisz zajrzeć za kulisy zdarzeń i dowiedzieć się więcej niż inni? Posłuchać, co mają do powiedzenia politycy w nieoficjalnych rozmowach. To dla ciebie jest podcast Niedyskrecje Wyborcze. Zapraszają Joanna Miziołek i Eliza Olczyk.
Dzień dobry, Joanna Miziołek.
I Eliza Olczyk, to jest podcast Niedyskrecje Wyborcze, podcast o polityce, jej kulisach, a teraz się dzieje, proszę Państwa, dzieje, bo jesteśmy, jesteśmy tydzień po wyborach, no i, i a, chciałabyś już odpocząć, a tu nic z tego.
Oj, dzieje się. <laughs> Już jestem zmęczona. <laughs> Myślałam, że po kampanii odpocznę, a się zaczęło.
No teraz to dopiero będzie zabawa, więc proszę Państwa, będziemy dzisiaj mówić o konsultacjach u pana prezydenta, konsultacjach partii politycznych, rozliczeniach w PiSie, o tym, jak opozycja buduje rząd i o tym, że Donald Tusk jedzie do Brukseli po pieniądze z K P O, co przywiezie.
No może pieniądze.
No może tak, a może nie.
Kons- <laughs> Konsultacje wyglądały tak, że później na przykład Teleexpress wziął rzut na początku na polityków opozycji, a później na zdjęcie świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. <laughs> Przede wszystkim długie. Co jest znaczące jednak, że to spotkanie między kandydatem na premiera i prezydentem, Pałacem Prezydenckim odbywało się w sali Lecha Kaczyńskiego. To było świadome zagranie. Tak samo jak świadomym zagraniem było tego samego dnia nominacja dla Marcina Mastalerka, który siedział koło prezydenta.
Co miały znaczyć jedna i druga rzecz?
Obie miało pokazywać, że o, tutaj jest ostry zawodnik po drugiej stronie i nie będzie lekkiej gry z prezydentem. Więc no, to było takie rzeczywiście pokazywanie, przychodzisz do mnie do pałacu i będziemy grać na moich zasadach. Więc
Komu pan prezydent to pokazywał? Czy delegacji PiSu, czy delegacji opozycji?
wydaje mi się, że obu delegacjom, ale akurat zagranie z tą salą, gdzie był portret Lecha Kaczyńskiego, no był takim sygnałem dla Donalda Tuska. Wiemy doskonale, jakie emocje Andrzej Duda ma w stosunku do Donalda Tuska i nie są to dobre emocje. Właśnie za traktowanie, za traktowanie Lecha Kaczyńskiego.
Pracował w Pałacu Prezydenckim wtedy, kiedy była ciężka kohabitacja między Donaldem Tuskiem a Lechem Kaczyńskim. Ciężka i naprawdę momentami no, ocierająca się o znieważanie głowy państwa, tak? No bo tam odmawianie mu samolotu na wyjazdy służbowe i, i inne tego typu atrakcje, które strona rządząca fundowała Lechowi Kaczyńskiemu. To naprawdę był brak szacunku dla Urzędu Prezydenckiego.
Ale żeby nie było, tej stronie prawicowej też nie było łatwo, bo <laughs> zarówno Rafał Bochenek, jak i Ryszard Terlecki musieli gdzieś na dworzu czekać na to, aż prezydent ich przyjmie.
Jak to? To nie wpuścili ich nawet do przedpokoju?
No, na początku nie.
O matko, no to zmiany!
Dlatego tam <laughs> Ryszard, dlatego Ryszard Terlecki na chodniku gasił peta przed <laughs> Pałacem Prezydenckim.
<laughs> Nawet do przedpokoju nie. Czyli niedopałek dla tych, którzy, no teraz się już nie pali, to może niektórzy nie wiedzą, co to jest P E T.
Teraz już nie pali. Nie wiem, ja nadal widzę, że ludzie palą i to bardzo dużo osób pali, no ale jednak mogło być, no niedopałek.
O rany. Niedopałek.
W każdym razie to zauważyło oczywiście T V N dwadzieścia cztery i to uchwyciło.
No ale miny, mam wrażenie, tych polityków Zjednoczonej Prawicy też nie były jakieś takie w euforii, nie byli rozentuzjazmowani, kiedy siedzieli u prezydenta, więc widać, że też im podstawił twarde warunki. No i pytanie teraz, Elizo, co zrobi prezydent po tych konsultacjach?
Że w środę te konsultacje będą się toczyły, to będą te mniejsze partie, które przyjdą do pana prezydenta. W mojej opinii pan prezydent jednak powierzy misję tworzenia rządu Prawu i Sprawiedliwości, konkretnie Mateuszowi Morawieckiemu, bo to on został wytypowany do tej roli, po to, żeby trochę przedłużyć urzędowanie.
Agonię?
Nie, to nie chodzi o agonię, tylko chodzi o przedłużenie i podomykanie spraw, których się nie zdążyło domknąć wcześniej. No ja tak trochę pytałam, czy możliwe jest domknięcie tych kontraktów zbrojeniowych, które nie zostały domknięte, o które się pan prezydent martwi.
Chyba nie.
No i usłyszałam, że to jest absolutnie niemożliwe. No ale na stole mogą też leżeć również inne projekty. Na przykład chodzi o to, żeby na przykład popchnąć, w tej chwili to się dokonuje, popchnąć inwestycje w centralny port komunikacyjny, ponieważ z moich informacji z kręgów opozycyjnych wynika, że wszyscy chcą ten centralny port komunikacyjny zakopać, nie chcą tego realizować.
No oni to mówią oficjalnie, że chcą to zakopać.
Tak, twierdzą, że to jest przerost formy nad treścią.
A pisałyśmy kiedyś, że C P K, C P K nie powstanie.
To, to po pierwsze.
<laughs>
No tak, ale <laughs> pisałyśmy raczej w tym kontekście, że się grzebią. Mieli osiem lat, jakby bardziej zaawansowali tę inwestycję, to y, oczywiście y, byłoby trudniej y, się z niej wycofać, a teraz jest stosunkowo łatwo.
No właśnie.
Dlatego teraz na szybko są dopinane właśnie takie kontrakty dotyczące C P K i w kręgach opozycyjnych, z tego co wiem, to istnieje takie przeświadczenie, że wszystkie te kontrakty da się wzruszyć, ale podobno zostały tam zapisane y, bardzo wysokie kary umowne, a poza tym w budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego zaangażowane będą kapitały amerykańskie i kapitał koreański. O ile być może kapitał koreański nowa władza zlekceważy, o tyle jak wiemy doskonale, kapitału amerykańskiego zlekceważyć się nie da. W związku z tym no zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale pewne jest, że taką główną przesłanką, żeby tego C P K nie kontynuować, to jest to, że przecież nie będziemy robić wszystkiego, co rozpoczął PiS.
No i w PiSie też, no nie to, że mają zacząć się rozliczenia, gdzieś one są tam kuluarowo, każdy, każdego obwinia, no ale jakoś Jarosław Kaczyński będzie musiał robić porządki. Już było posiedzenie Komitetu Politycznego Prawa i Sprawiedliwości. Wcześniej jeszcze tydzień temu posiedzenie sztabu z Jarosławem Kaczyńskim, na którym na siebie zrzucił całą winę, żeby po prostu nie zaczęła się walka frakcyjna.
Ale gdzieś tam jak się rozmawia, no to już się mówi o tych badaniach, które były dostarczane odnośnie czterdziestu procent dla Prawa i Sprawiedliwości, a nie okazały się później w efekcie prawdziwe. No i ja porozmawiałam z jednym człowiekiem, który zajmuje się badaniami i on mi powiedział, że te badania, podobno taka jest plotka, że tam było gdzieś zamawiane od Ipsosu, dlatego że Ipsos robił też dla OKO press i one były bardzo podobne, jeśli chodzi, bo tam Prawo i Sprawiedliwość miało ponad trzydzieści dziewięć procent, czyli dochodziło do czterdziestu procent.
No tak, do czterdziestki dochodziło.
Tylko że też to było inne badanie po prostu, ale przez tą samą firmę podobno robione. W każdym razie, jak mi powiedzieli, te badania były robione życzeniowo, to znaczy one były interpretowane życzeniowo, że w najlepszym scenariuszu to i to się zdarzy. I no, oni teraz dochodzą...
I pokazywano tylko najlepszy scenariusz, a te gorsze chowano do szuflady, żeby nie straszyć.
Tak. Prezesowi PiSu, tak, dokładnie.
Mhm.
No i jakby okazuje się, że przez ostatnie miesiące kampanii po prostu politycy siebie sami oszukiwali Prawa i Sprawiedliwości sztabowcy i jeszcze w dodatku Jarosława Kaczyńskiego tym samym oszukiwali, no bo jednak tendencja, tak jak mówił mi jeden ze sztabowców Prawa i Sprawiedliwości wtedy, była na zmianę władzy. Teraz Adam Bielan między innymi mówił w tygodniku Sieci o tym, że były takie badania, kiedy była prawie mijanka między Prawem i Sprawiedliwością i Platformą Obywatelską. To co, było czterdzieści procent czy mijanka?
No ale to było w lecie, to było na początku lata, kiedy odbył się marsz czwartego czerwca. Wtedy rzeczywiście opozycja bardzo poszła do góry i być może wtedy rzeczywiście tak było tak, że, że te sondaże mogły się minąć i rzeczywiście w trakcie kampanii w lecie było kilka później spadków opozycji, a wzrostów PiSu. No ale być może należało jednak patrzeć bardziej holistycznie, jak się to teraz modnie mówi, czyli całościowo na, na te badania i na te trendy, a nie tylko oszukiwać się najbardziej atrakcyjnymi wynikami.
No i sprowadzenie jeszcze tych Węgrów od Orbana, doradców węgierskich, no też jakoś tam nie zostało dobrze przyjęte, bo podobno ci doradcy są w Polsce od dwa tysiące szesnastego roku, doradzają PiSowi w kampanii, no ale oni w tej kampanii chcieli to prosto przełożyć, że Węgry, polityka węgierska kontra polityka polska, znaczy nie dało się tego po prostu zrobić.
No Polska to nie Węgry.
Polska to nie Węgry, nie dało się tak docisnąć systemu, bo oni chcieli po prostu domknąć w ten sposób system. To odwrócenie się całkowite od centrum, które im przyniosło jednak przegraną, a oni do końca mówili o tym, że już centrum jest mityczne, że trzeba się tylko do tego twardego elektoratu odwoływać. Kampania, no zdaniem już ludzi, którzy gdzieś tam w środku są, po prostu została źle poprowadzona i nie wiedzą, dlaczego oni zaczęli używać tej negatywnej kampanii, skoro mieli naprawdę duże zasoby, żeby użyć pozytywnej kampanii i przekonać do siebie ludzi, a po prostu na ostatniej prostej to zepsuli, zdaniem polityków Prawa i Sprawiedliwości. No i mają tutaj rację. Zresztą no, z tych badań chociażby Ibrisu wynika, że ponad siedemdziesiąt procent uważało Polaków, że no nie mają wpływu na władzę.
I to jest bardzo, znaczy na to, co robi władza, że władza im mimo tego, że przecież dawała te trzynastki, czternastki, pięćset plus, jakieś programy społeczne.
Ale to już dostali jakiś czas temu, tak?
Tak.
Wzięli, pokwitowali i, i oczekiwali kolejnych ofert.
Nie, to nawet nie to, że oni oczekiwali kolejnych ofert.
Nie.
Oni chcieli, żeby władza ich słuchała. A mieli takie poczucie, nie wiem, czy władza ich nie słuchała, ale oni mieli poczucie, wyborcy, że władza ich nie słucha, że oni robią, co chcą. I tutaj my zresztą też o tym mówiłyśmy, że te wszystkie afery, które były, do których oni nie przywiązywali wagi, jak na przykład afera willowa, Willa Plus, czy afera wizowa, która podobno bardzo mocno tam uderzyła wizerunkowo w Prawo i Sprawiedliwość i odebrała im poparcie.
Willa Plus, ale afera wizowa. No właśnie, bo ludzie odebrali to jednak jako hipokryzję. Czy, czy ta afera rzeczywiście była, czy jej nie było, czy miała zupełnie inny zakres niż sprzedała to opozycja, to dzisiaj nie ma większego znaczenia, bo chodzi o to, że po prostu opozycja dotarła do, do ludzi z przekazem, że to jest hipokryzja, że tutaj z jednej strony straszą uchodźcami, a z drugiej strony wpuszczają setki tysięcy ludzi i to czasami za pieniądze.
To znaczy, ja powiem tak w najprostszym takim ujęciu, ludzie mieli poczucie, że władza robi co chce, a my nie mamy nad nią kontroli. I bali się tego, że jeżeli będzie trzecia kadencja, to po prostu społeczeństwo nie będzie miało kontroli nad władzą. I z trochę z takiej obawy nie zagłosowali za Prawem i Sprawiedliwością, tylko za opozycją. Przynajmniej tak te badania Ibrisu pokazują.
No i społeczeństwo jak zwykle wykazało się zdrowym rozsądkiem, ponieważ korekta po ośmiu latach, korekta władzy bez wątpienia jest potrzebna.
Co tam pani w polityce, czyli damskie spojrzenie na scenę polityczną. Słuchasz podcastu Niedyskrecje Wyborcze.
Ostatnio pojawiły się w mediach przecieki, informacje o tym, jak może wyglądać nowy rząd. Nawet poznaliśmy już, o tak, ale nawet poznaliśmy już całą masę ministrów in spe, rzecz jasna, może nawet nie in spe, tylko takich na razie tylko wirtualnych.
Kolorowy będzie.
Mówi się o tym, że do rządu wróci Bartłomiej Sienkiewicz i może być ministrem aktywów państwowych. Mówi się, że Elżbieta Bieńkowska.
A mówiło się wcześniej, że szefem kancelarii, więc nie wiem co...
A, no to wiadomo, to jak którą, którą gazetę otworzysz, to tam przeczytasz coś innego, tak?
Nie wiem, czy lepsze, czy gorsze. <laughs>
To ja tutaj po prostu wyjmuję to, co mnie się najbardziej podoba. Powrót na przykład Elżbiety Bieńkowskiej do rządu na, nie wiem, Ministerstwo Rozwoju i Funduszy, powiedzmy, jeżeli takie będzie, bo też jak tam ministerstwa będą wyglądały, to też jeszcze nie wiemy, proszę państwa. To się wszystko okaże. Są cztery partie i trzeba będzie wszystkich obdzielić. W związku z tym nie będzie likwidacji, moim zdaniem, ani ministerstw, ani funduszy, ani najrozmaitszych instytucji, które powołał PiS po to, żeby zaspokoić swoich ludzi. Tutaj trzeba będzie to wszystko zachować, bo też będzie dużo do zaspokojenia, dużo koalicjantów, albo mówiąc trywialnie dużo gąb do wyżywienia.
Oj, nieładnie. <laughs> Oj, nieładnie.
Nieładnie, dobrze, dużo buź do wyżywienia.
No to ja powiem tak, no to słuchy są takie, że przede wszystkim Donald Tusk chce mieć we władzy resorty siłowe. To jest dla niego najistotniejsze. I dlatego między innymi to Ministerstwo Obrony, które może przypaść chociażby Adamowi Szłapce, bo wcześniej były takie spekulacje o tym, że to Szymon Hołownia, który teraz ma być marszałkiem Sejmu, zajmie, ale to ja właśnie jeszcze słyszałam w ubiegłym tygodniu z Pałacu Prezydenckiego takie głosy, że absolutnie Donald Tusk nie wypuści, oni to wiedzą, nie wypuści z rąk tak ważnego resortu jak resorty siłowe i te właśnie kontrakty, o których mówiłaś, wspominałaś, koreańskie, amerykańskie, że to będzie to, co oni się obawiają, obawiają dzisiaj w pałacu, czy to będzie kontynuowane, bo tam trzeba dopiąć pewne umowy. Ciekawe na pewno i będzie też Ministerstwo Finansów, przecież Mateusz Szczurek podobno ma wrócić.
Ja akurat ceniłam go jako ministra finansów z poprzedniego rządu, z rządu Ewy Kopacz, ale to już tam mniejsza o moją opinię, bo, bo
Ale trochę taki rząd rekonstrukcyjny, prawda?
no nie, jednak nie, no bo wiesz, jeżeli ma być Adam Szłapka, jeżeli ma być Barbara Nowacka, o której czytałam, że może zostać szefową M S Z-u, no to jak tak czytałam te przymiarki, to mam wrażenie, że kiedyś Donald Tusk jakąś...
Ale co mam mieć? M S Z-u? Ministerstwa Spraw Zagranicznych, naprawdę?
<laughs> Tak, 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 tak.
Ba- ale co Barbara Nowacka ma wspólnego z minis-
<laughs> A, a co Adam Szłapka ma z obronnością? Tomasz Siemoniak jak zostawał ministrem obrony, to przynajmniej...
Nie wiem, no. A co Mariusz Błaszczak miał wspólnego z obronnością?
No miała z administracją, no, no ale przynajmniej tyle, no, jakieś takie, jakieś takie kompetencje.
No tak, to chociaż to. Ale
Ale tak jak patrzę na to, to sobie myślę, że ten rząd, gdyby <laughs> te nominacje się potwierdziły, będzie budowany w myśl takiej zasady, którą już kiedyś Tusk wypróbował. Każdemu to, na czym mu najmniej zależy i na czym się najmniej zna.
chyba tak, najmniej zna. No bo przecież ja tego tak akurat nie widzę i nie to, że jakby przeszkadza mi kobieta na stanowisku ministra spraw zagranicznych, no ale tutaj można by naprawdę wybrać kogoś innego, chociaż panią Nałęcz Pełczyńską, tak?
<laughs>
Ona się tak nazywa, no to ma...
Pełczyńską Nałęcz, tak. No ale to jest inna partia, wiesz.
Ja rozumiem, że to jest inna partia, no ale mimo wszystko ma...
No, a tutaj my musimy zachować to dla siebie.
Tak.
Ale dlaczego akurat Barbara Nowacka? Naprawdę z całą sympatią do pani Nowackiej, dokładnie.
Równie dobrze mogła być ministrem zdrowia.
Równie dobrze mogła być ministrem zdrowia, ministrem rodziny, ministrem polityki społecznej.
Bardziej w te, prawda, kwestie jakoś się angażowała.
Zdecydowanie tak. Zawsze jakoś w tym kierunku szła. Ale pan Adam Szłapka, który jest szefem Nowoczesnej, miałby zostać ministrem obrony narodowej, jak przeczytałam, dlatego że zrobił najlepszy wynik w Polsce, jeśli chodzi o...
A może jest w, był w Komisji Obrony Narodowej, nie?
A skąd? On nawet...
<laughs> Czyli nie ma to nic związanego z kompetencjami, tak?
<laughs> On... Nie ma. Nie ma nic, nie ma nic. No, no, i mój rozmówca, z którym wczoraj na ten temat rozmawiałam, śmiał się, że Tomasz Siemoniak, który został ministrem obrony, że Tomasz Siemoniak miał przynajmniej za sobą epizod rzecznika prasowego ministra obrony i jakieś kompetencje tam nabył.
Oj, może już nie.
Adam Szłapka prawdopodobnie nie ma nawet, no to, to na pewno nie ma nawet tego, bo nie był rzecznikiem prasowym M O N-u.
To jeszcze jakby zamykając kwestię tych podziałów koalicji opozycyjnej póki co, To rzeczywiście to jest tak trochę jak pisałaś, że Donald Tusk chce tych koalicjantów gdzieś wypędzić poza rząd. I stąd te nominacje chociażby w przyszłości dla Szymona Hołowni, jak spekulują media, odnośnie tego marszałka Sejmu i wyciąganie tych ludzi po prostu poza to, żeby on sobie tak mógł pójść na Alei Ujazdowskiej i sam podejmować decyzje, to znaczy z ludźmi, których dobrze zna i są w jego partii, i im rozdawać karty.
No tak, myślę, że najgorszy scenariusz, którego Donald Tusk...
A jeszcze zdaje się Magdalena Biejat, tak, na marszałkinię Senatu wtedy.
No na marszałkinię Senatu, tak, to... E,
Czyli no, dajesz Lewicy i Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt i do widzenia.
tak. I, i fora ze dwora, a z, z Władkiem Kosiniakiem-Kamyszem po starej znajomości jakoś sobie poradzimy.
Jakoś tak, wicepremier.
Takie, takie jest to myślenie w tej nowej koncepcji, bo to jest y, najnowsza koncepcja. Jeszcze tydzień temu była taka koncepcja, że to Borys Budka będzie marszałkiem Sejmu, no ale teraz, ale teraz już się ta koncepcja zmieniła i jest nowa, lepsza.
O matko. Już wyobrażam sobie z tym krzykliwym głosem <laughs> Borysa Budkę.
Ale y, warto zauważyć, że we wtorek, kiedy partie opozycyjne tworzące koalicję taki briefing zorganizowały i pojawili się czterej liderzy, powiedzieli, z czym idą do pana prezydenta, to wygłosili tylko tyle, że są gotowi do tworzenia rządu i mają kandydata na premiera.
Mhm.
A pierwotnie mieli powiedzieć, mamy też kandydata na marszałka Sejmu.
Tak? A to nie widziałam.
A tego nie ogłosili.
To ciekawe, więc może się zmienić coś.
A Nie, nie ogłosili dlatego, że najwyraźniej są jeszcze niedogadani, że jednak te rozmowy idą dosyć opornie i dosyć...
No to właśnie, że może się zmienić wobec spekulacji medialnych, no.
No wszystko się może zmienić. A oczywiście, wszystko może się zmienić, zatem proszę Państwa, proszę się nie przywiązywać ani do tych nazwisk ewentualnych nowych ministrów, ani do tego, kto będzie marszałkiem Sejmu i Senatu, bo jeden pewnik jest tylko ten, że Donald Tusk będzie premierem.
Co tam pani w polityce, czyli damskie spojrzenie na scenę polityczną. Słuchasz podcastu Niedyskrecje Wyborcze.
Donald Tusk pojechał w środę po pieniądze z K P O do Brukseli.
Do Brukseli pojechał.
No i już się zaczynają takie spekulacje, że on rzeczywiście odblokuje te pieniądze. No i to dostanie właśnie kredyt zaufania ze strony Brukseli, Komisji Europejskiej, która powie, że jeżeli on przeprowadzi te wszystkie ustawy, no to, że jak rozumiem, wcześniej mu odblokują, zanim nawet to zrobi. I już zaczyna się taka afera ze strony Prawa i Sprawiedliwości. Dziś rzecznik rządu wychodzi i mówi o tym, w takim razie to była decyzja polityczna. No ale nie oszukujmy się, to była decyzja polityczna. No to...
Oczywiście. Wszyscy o tym wiedzieli, a ci, którzy nie wiedzieli, to nie chcieli po prostu wiedzieć. Zamykali uszy na to, że, że to jest decyzja polityczna i mówili nie, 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 tutaj oczywiście jak najbardziej Bruksela ma rację, PiS to jest autorytaryzm i po prostu nie wolno im dawać ani grosza.
Właśnie i z jednej strony to jest tak, że oni opowiadają w Platformie, Donald po prostu potrzebuje teraz szybkiego sukcesu. Wobec tego, że też się zaczęło takie zamieszanie przy okazji jeszcze nie powołania rządu z tym, czy będą dotrzymywać obietnic, czy nie, no to on potrzebuje tego, przywiozę żywą gotówkę i dam teraz tutaj Polsce i to będzie taki pierwszy sukces. Postara się też, jak rozumiem, od pierwszego stycznia dać te pieniądze dla nauczycieli. On musi mieć kilka takich elementów, na których pojedzie, żeby <laughs> później reszty nie musieć dotrzymywać. No tak usłyszałam w Platformie.
No tak, to jest, wydaje mi się, dosyć oczywiste, bo przed Platformą i w ogóle przed całą jeszcze obecną opozycją, a za chwilę obozem rządzącym są trzy kolejne wybory. Proszę Państwa, w kwietniu wybory samorządowe. Może dla tych, którzy się interesują polityką, to oni uważają, że a, to, to takie nieważne wybory. Otóż to są ogromnie ważne wybory, szczególnie dla PiSu, nie, przepraszam, szczególnie tak, dla PiSu też, ale o PiSie teraz nie mówimy, szczególnie dla P S L-u z grupy rządzącej i dla Platformy Obywatelskiej, dlatego że wybory samorządowe, a w szczególności wybory na wójtów, burmistrzów i prezydentów miast, pozwalają na utrzymanie przyczółków w terenie w momencie, kiedy partia przechodzi do opozycji. Ona tam ma swoich ludzi w terenie i bez tego się po prostu nie da funkcjonować w opozycji. I ma też chociażby posady, no mówiąc trywialnie, posady do podzielenia, bo jeżeli się traci władzę, to się traci posady w instytucjach centralnych, w spółkach Skarbu Państwa, ale właśnie są jeszcze instytucje samorządowe, są spółki samorządowe i tam również po prostu można się zahaczyć. Dlatego to jest takie szalenie ważne.
Czyli ci, którym się nie udało w wyborach parlamentarnych, teraz mogą sobie wskoczyć do samorządu.
Oczywiście, że tak. Oczywiście i to jest szalenie ważne dla partii politycznych. Zatem te wybory, które odbędą się w kwietniu, muszą być wygrane przez obecną opozycję.
Znaczy nie muszą, ale...
No powinni, będą, oni będą się bardzo starali, no.
<laughs> Znaczy zresztą będzie im łatwiej, bo na fali jednego sukcesu łatwiej jest zdobyć kolejny sukces.
Tak, tak. A potem będą wybory, tak właśnie, łatwiej będzie, o ile się w miarę zacznie realizować swoje obietnice wyborcze, bo jeżeli nie będzie się realizowało tychże obietnic, to nastroje mogą się szybko skwasić. Mówię o nastrojach wśród wyborców, dlatego trzeba tutaj się tego trzymać. Następne wybory do Parlamentu Europejskiego, one nie są aż tak ważne, choć oczywiście reprezentacje bardzo przyjemnie się tam ustawiają w tym Parlamencie Europejskim, ale z punktu widzenia naszych interesów posłowie nasi i tak niewielki wpływ mają na decyzje Parlamentu Europejskiego, ponieważ ich, ich mało w stosunku do całego parlamentu. Ale tak czy inaczej trzyma się te przyczółki, również w Brukseli, żeby trzymać rękę na pulsie i wiedzieć, co planuje Bruksela. No i wybory prezydenckie. Zatem jeżeli by
Tak zwany trójskok teraz przed nami.
taki trójskok, tak. I jeżeli partie które będą tworzyły rząd, zaniechają realizacji swoich obietnic, no to muszą sobie zdawać sprawę z tego, że któreś z tych wyborów mogą przegrać. Najbardziej ryzykowne są wybory prezydenckie tak naprawdę.
Oczywiście i teraz już oni tam gdzieś zaczynają mówić o tym, że no jednak po dwóch latach rządzenia rząd może być bardzo zużyty tą władzą wobec no też tych liczby koalicjantów, które ma, no, ścierania się tych poglądów właśnie, być może czegoś niedotrzymywania. Więc to nie jest tak powiedziane, że tutaj Donald Tusk wystawi Rafała Trzaskowskiego i na fali tego wszystkiego po prostu już jest też zabetonowana znowu scena polityczna przez opozycję, obecną opozycję. Może się też okazać zupełnie inaczej. Zresztą Jarosław Kaczyński na tym spotkaniu sztabowym powiedział o tym trójskoku i zaznaczył, że najważniejsze dla nich będą wybory prezydenckie, że o to oni się teraz biją, bo mają świadomość tego, tak jak rozmawiamy, że no przecież wybory samorządowe wiadomo, że będą wygrane raczej przez opozycję, bo
To zależy gdzie. Duże miasta tak, ale powiaty, powiaty zgarnie PiS.
no tak, ale w większości, tak. Wybory do Parlamentu Europejskiego, mówisz, są mniej znaczące, no ale oprócz dwa tysiące dziewiętnastego roku jednak ta opozycja wygrywała te wybory. No i tutaj pytanie zdecydowane o takie domknięcie systemu, ale to też zależy, bo z jednej strony może opozycja grać tą samą kartą, którą grało Prawo i Sprawiedliwość, to znaczy nie wybierajcie kogoś z innego obozu politycznego, bo będzie kłótnia, albo na przykład też zależy to od Andrzeja Dudy, który będzie, jeżeli będzie zbyt bardzo utrudniał, no to ludzie powiedzą, no nie chcemy znowu prezydenta, który będzie wszystko wetował. Więc tutaj jest bardzo dużo niewiadomych i może stać się tak naprawdę jeszcze wszystko.
Oczywiście i y, rzeczywiście jest też tak, że urząd prezydencki jest trochę lekceważony przez polityków do, do tego momentu, kiedy y, prezydent po prostu nie zawetuje im jakiejś ustawy, albo nie nominuje generałów, albo nie y, nominuje sędziów, albo nie nominuje ambasadorów, bo to są wszystko prerogatywy prezydenta i wtedy jest kłopot po prostu realny dla rządzących. W obozie opozycji usłyszałam, że opozycji szalenie zależy na zdobyciu urzędu prezydenckiego, ponieważ no tak, ale oni teraz mówią, że wtedy zacznie się realne rządzenie, że dopóki w Pałacu Prezydenckim będzie siedział Andrzej Duda, nie będzie możliwości przeprowadzenia wielu spraw.
A komu nie zależy, no? <laughs>
Natomiast realne rządzenie zacznie się, gdy Andrzej Duda zakończy swoją misję. No i nie wiem, czy bać się, czy się cieszyć, bo jak może wyglądać realne rządzenie liberałów?
No właśnie, masz tu rację, bo ja usłyszałam wczoraj od jednego z badaczy, który powiedział mi, że jeżeli wybory wygra prezydenckie Rafał Trzaskowski, to będzie trzecia kadencja PiSu po tych rządach właśnie też liberałów, że zbyt duża władza dla liberałów spowoduje, że społeczeństwo jednak się odwróci.
Czyli że liberałowie jak zwykle się nie powściągną, zaczną <laughs> okrawać Jakieś tam świadczenia nie będą waloryzować, tak jak przez lata no Donald Tusk twierdził, że nie podwyższał podatków, ale nie przez osiem lat rządów nie waloryzował tychże progów podatkowych i to jest po prostu ukryta forma podwyższania podatków. A przy takiej inflacji to ona jest nie dość, że ukryta, to szalenie bolesna. No co zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Uważam tak czy inaczej, że nowemu rządowi trzeba dać kredyt zaufania i nie można mówić, że wszystko zepsuje, bo to jest no trochę niepoważne.
Ale kredyt się spłaca z odsetkami później.
Zobaczymy.
<laughs>
<laughs> Mogę nawet dać kredyt bez odsetek. <laughs> Byle został spłacony, byle pieniądze, czyli zainwestowana wiara w nowy rząd została spłacona, się sprawdziła, a nie bylebyśmy wszyscy na tym wyszli jak Himilsbach albo Himilsbach na tym angielskim.
Zabłocki na mydle.
Zostaniemy z tym angielskim, jak kiedyś Himilsbach.
To były Niedyskrecje wyborcze do słuchania. Słuchajcie nas na wprost kropka p l w czwartek o czternastej i na Spotify w piątek o czternastej. Joanna Miziołek.
I Eliza Olczyk.
To był podcast Niedyskrecje Wyborcze. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze niedyskrecje parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost kropka p l oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.